Siemaneczko ludziska, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Sulvay, jest ze mną dEVILDOG i Retho.
Nie słuchajcie go, on kłamie.
Siema.
Dobra, co robimy?
Znalazłem coś.
Co tam? To nie gadaj z tym Big
Co to jest? Ej, co to jest te Incendiary Artifact? Improves Roland Scorpio Turret Skill.
To są skille różne.
Adds impressive damage.
Jak użyjesz, to na przykład coś wybuchnie albo coś.
Artefakt. Nie, to jest artefakt. Jak użyjesz ten artefakt, patrz, ja mam artefakt taki, patrz.
No ja go użyłem i co?
I postaw tureta.
I postawiłem tureta.
I powinien coś dawać. Bo mój na przykład się pali ten ptak. I twój artefakt powinien...
No właśnie.
Tam coś pisze, co on daje.
Aha, mam Firebolt. Elemental Artifacts add elemental damage to your action skill.
No. No.
The Scorpion deals fire damage. Dobra. Leci.
Skąd macie te artefakty? One dropią po prostu z...
Tak, po prostu randomowo robione. Dobra.
Znalazłem listy.
Dobra, gdzie trzeba jechać? Wpis do daleka, więc biorę auto. <laughs>
Ale weź jakieś inne, weź jakiegoś innego questa. No.
360.
Czemu innego?
Nie, dobra, tego, no bo...
Spawnisz auto? Czy on spawni?
Jedzie ktoś ze mną?
Nie można drugiego auta spawnić.
No, musisz zrobić tego.
Weź Oskar, wyjedź.
Czekaj, to poczekaj.
Musisz drugie, bo masz tutaj, masz...
Musisz, tam masz zakładkę na drugie, musisz nacisnąć.
A. A. Zespawniło się?
Mhm.
Tak.
Już oczywiście ukradzione.
Ile kastu leży? O, wysiadłem niechcący. <laughs> Weź zatrzymaj się. <laughs> Dobra.
Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Ups, coś wybuchło.
7 expa. Gdzie ty jedziesz? Aha, to tam mamy.
Ja 6 dostałem.
Oj. Ups. <laughs> Ale...
Ja przejechałem jakiegoś low level minion i dostałem 1000 expo za niego, nie? Tak, wysiadłem z auta. Teraz mnie rozwalą, co za cwele. <laughs> Wiedziałem, co za skutasy.
Gdzie tam wjeżdżasz?
Czekaj, gdzie mamy jechać?
Gdzie w ogóle jedziemy?
Ty, czekaj, my źle jedziemy, nie?
Dobra, jesteśmy tutaj. Co jest ten plusik?
Plusik to jest...
Health Station. LOL?
The fuck?
Co?
Health Station jest za nami.
Help Station jest dla frajerów.
Gdzie on kurwa jedzie, nie?
No ja już jestem. Tu gdzie trzeba być.
Coś tam było, próbowałem rozjebać, ale chuj.
Ptaki.
Padniemy!
Wow.
Mam mało HPK.
Niu.
O kurde, przebijał ciebie Ulonix.
No,
Dobra, to co, gramy pół godziny, coś takiego?
no, można troszkę dłużej.
Dobra, to tutaj włączę sobie stoper.
Dobrze, że się spóźnisz.
Reset. No i leci. Dobra, to będzie wciul ciężko. Skupcie się.
Nie pamiętam troszkę tej misji.
Granaty 40 ataku.
Ja ci dam 30, nie? 35 chyba.
Nie, nie, ale to było słabsze od mojego. Nie, dałem ci to z powrotem.
No to nie wiem, to ja sprzedałem, to myślałem, że sobie wziąłeś. Fuck, ale jestem głupi. Wow.
Iść do was? O chuj, to w ogóle damage'a w to nie ma.
No musisz im w ryj strzelać, to będziesz miał damage.
Kupiłem sobie tarczę. 232 damage'a.
Trzy magazynki na jednego, fajnie.
Znaczy...
Musisz mu w ryj strzelać, jak mu strzelasz w ryj.
Ej, nie wiem, jakie macie tarcze? Jaką macie tarczę? Ile pojemności?
174.
Ja 171 chyba.
Jak mu będziesz Retho w ryj strzelał, to będziesz miał wciul damage'a.
No to niech się otworzy.
Nie, po prostu tak mu w ryj, po prostu cały czas. Nie musisz się otwierać.
Już byś chciał, żeby się przed tobą otworzył. Stanął otworem.
Jak takie kraby jebiesz w dupę, to... Opę. <laughs>
Musimy to zbierać, takie cipki takie.
A te kryształy się jakoś rozwalało, nie? Czy coś takiego, o.
Z V. Nie strzelajcie w to, marnujecie amunicję.
Mam z V to rozwalać? Coś źle robię.
Może, no.
1, 2, 5.
Już, koniec. Dobra, czekajcie, bo tam jeszcze chyba...
Co?
Tu były jeszcze chyba jeden, jak się nie mylę. Op, nie? Nie. Not really.
Utknąłem.
Uwaga, okłem. Ej, weź se ścisz trochę Ulonix, bo przebija twoje strzelanie.
Czy ja?
Tak?
Możliwe, że moje.
Nie, to Ulonixa.
Ja nic nie słyszę, więc to moje.
Tak?
Mhm. Słyszycie mnie?
Tak.
No słyszymy cię.
I teraz lepiej? No to u mnie przebijało.
A. Level up.
Ta, masz level up? O.
Ja też zaraz.
Dobra, pal się cwelu. To będzie wciul długa misja i trudna wciul. Strasznie trudna jest ta misja. Jak na nasze levele. <clears throat> Zresztą ta misja jest na 15 level, to...
Jeb się schował pod chuja.
Pod chuja, pod chuja, pod chuja. Wszystko krytyki po 5000, nie? Wow.
Level up.
Co wy mu robicie tym kryształom, dupcycie ja. Dobra, ja sobie zleveluję. Pójdziemy trochę, postanowiłem, że pójdziemy troszeczkę więcej w snajperkę.
O kurwa, BDS. Skak.
Dwa! O fuck.
Backpack mam empty.
Zjebało się w chuj coś.
Co?
Nic nie mam w plecaku.
O, level up.
Moje itemy wszystkie zniknęły. Co miałem.
The fuck? Może sprzedałeś?
Nie, tak, jak chuj. Po prostu jak wczoraj graliśmy, to coś się zjebało.
Nie wiem.
Kurwa, wy ze mnie graliście?
Sprzedawałeś wczoraj itemy. Nie.
Nie, po prostu zalogowaliśmy, bo on chciał jakieś itemy przełożyć.
No, z drugiego konta itemy przekładałem.
O kurde.
Z tego 19 tą snajperkę miałem.
Teraz zostawcie mi go. Dobra. Chcecie się uleczyć?
Nie jestem.
No, możesz postawić.
To chodźcie.
Coś tu...
Gdzie to masz?
O kurde, pamiętam, tu u góry będzie hardcore PvP.
Chcesz shotguna 27 razy 9?
Jak?
Masz, podnieś sobie, zobacz.
Tu jest hardcore. Tu właśnie gdzie wchodzimy.
O.
Mam lepsze guny niż wtedy na tym starym koncie. What the fuck, i to tak szybko pada, że coś się... Zabite wszystko, czy nie? O lol. O, badass.
Włącz.
To mocny jest frajer.
Macie tutaj ten, ej, bo nie mogę ich podnieść. Weźcie to.
Dobra, badass padł. Cfel.
17 HP.
Uciekaj, uciekaj. O fuck.
Kurde. Czego mi się coś kliknąłem i się zjebało. Jest to potworki. Dajcie, nie bijcie.
Co jest, kurwa, ja mu damage nie zadaję.
Nie bijcie, nie bijcie!
No nie bije. Zabiłem go z ognia go zabiłem.
No kurde, nie zabiłem.
Masz tu. No nice.
Zabiłem. O.
O fuck, ale dostałem w dupę.
Pozbierajcie te apteczki, co tu wyrzuciłem.
No właśnie widzę.
Nie ma miejsca.
A mam dobre granaty, że leczą. Jak się kogoś zabije. Fuck. Tretko już żeś tu rozwalił te kryształy. <laughs>
No.
Czekajcie. Zrobię na chwilę, poczekajcie, bo do mnie mama dzwoni. Dobra. No, otwierajcie. To dlako i karabin maszynowy.
1000 expo.
Fuck yeah.
Dobry.
Chujowy.
<laughs> Fuck yeah! Chujowy.
Co ja biorę?
To następna skrzynka
Klik wziąłem.
Chociaż chyba lepszy.
to następna skrzynka z bronią.
Kto mi go wziął?
<laughs> Ja.
Dobra, zrobię na chwilę.
Masz.
Dobra, jesteśmy z powrotem. Trzy pistolety, hell yeah. Cztery pistolety.
A fuck.
Następnej apteczki, Oskar, możesz mi zostawić.
Spamowałem. Dobra, co tu mamy?
Chodźcie tu.
No właśnie. Czekaj.
O, to dobre.
Pomóżcie mi.
215 ataku. No idę.
Idę, idę.
Pomocy. A, fuck.
Idę, idę. Idę.
Ała.
Mam 20 HP, nie bardzo ci mogę pomóc, ale spróbuję.
Łapcie te czerwone kulki, co latają, to są życia. Nie mogę was uleczyć. Fuck, spierdolaj, cfelu.
O kurwa.
Chuj. Kogoś ratować? Ulonixa widzę, że mogę.
Tylko ja nie widzę. No, no już jest, no.
Już wstać.
Fuck, chciałem apteczkę wziąć.
Kurde, padłem.
Ile ich tu jest, ja pierdolę.
Jak Oskar wstaniesz, to od razu za tobą, za tobą.
Uciekaj od razu.
Dobra. Ała, co mnie bije, ja pierdolę.
Właśnie nie wiem, kurwa, wszystko tu bije, nawet nic nie ma.
Tu jest.
Już nie. Bada zleci, uwaga. I was like... Boom, headshot. It's like boom, headshot, boom, headshot, boom, headshot. Giń, cfelu, mendo, ty. Pal się, pal się! Cfelu, ty. No, nie żyjesz. Dobra. Jeszcze tu ich jest parę, poczekajcie.
Na razie wszystko pozbieram z ziemi i zaraz wam dam, rozwalam, porozdaję. Jak coś dla was.
Poczekaj, bij się, bo tu jest wciul tego. Zaraz padnę. Nie mam amunicji już. Zajebiście. Się
Tylko, że mi się wiesz, jak będę się bił, to już amunicji nie mam. Jeszcze dwie rundy mi zostały. Dlatego zbieram rzeczy. Znaczy zbieram, no, rzeczy, żeby mieć amunicję trochę.
Skrzynka z amunicją.
Co jest, nie?
Fuck, może będzie. Że ammo, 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 nic dla mnie, ja jebie. Zabijesz go, Lonix?
Ta.
Okej. Okej. Dobra,
Macie gdzieś ammo?
Dwa.
wszystko? Dobra.
Ammo mi się skończyło, ammo.
No ja w niczym nie mam mało. Dobra, zbierajcie.
No też nie mam. To może dla ciebie gun.
O, broń, granat. Wszystkie bronie żeście pozbierali, to w chuj tego było.
Tam jeszcze jest w skrzynce, tu jest dla shotgun, jak chcesz.
No.
Tu jest amunicja jeszcze, jak chcecie.
Kurwa, dlaczego ja mam cały czas full?
Dobra, macie tutaj bronię. Wszystko wyrzucę.
O, dobra.
Machine gun. Pistolet, machine gun.
To są te wszystkie dla... SMG to jest dla ciebie jedna redka.
SMG wyrzuciłem?
Mhm. Tu shotgun jest 31 razy 7.
Gdzie SMG masz?
No tutaj jest, a tu jedno z nich. Tutaj o.
Miałem 38 razy 11, nie chcę.
Gdzie było to kurwa SMG?
Czekaj, podniosę to wszystko i wyrzucę jeszcze raz.
No, to było SMG, no.
Machine gun. A, to. To macie to.
A ja chyba trochę pójdę ten, nie? W supporta. Bo w supporcie mogę ten. Czekaj, to jest? W supporcie mam, że plus 1 ammo regeneracja. Że około tureta jak jesteście, to się wam 1%.
No wiem.
Macie te guny tutaj, jak chcecie.
No tam nic dla mnie nie ma, ja mam dobre guny.
To nic nie, biorę to, jak nie chcecie tego.
No to sobie sprzedaj, nie?
Tam wróciliście, bo tam są...
No tutaj zbieram te kryształy dalej.
Ej, da się mieć wszystkie trzy wymaksowane te drzewka, czy nie?
To chyba nie. Nie wiem, czy dwa się da nawet.
Nie, dwa mi się wydaje, że się da.
Ja mam jeden taki w ogóle useless as fuck.
Chcecie heala?
Dobra, idziemy tutaj w tą stronę.
Heala chcecie?
Nie, jest okej. Fuck.
Co to się stało?
<laughs> No do mojego gnata, dobra. Tu skrzynka z bronią.
Tu są bronie, jak chodź, Ulonix. Jest dla ciebie shotgun.
I dla ciebie, Onyx.
Czekaj. Nie, nie chcę.
Nic więcej, idziemy stąd już.
Ale naboje. No, naboje, dobra.
Dobra.
Te kryształ się.
W sumie... Dobra, full jestem w sumie już. To nie chcę.
No.
Chodźmy naboje kupić, bo już nie mam.
To już jest koniec, nam zostało kurde 10, tylko że nie macie naboi, to.
Chodź już tam.
No, przeładowuję so. No, chodźcie tędy.
Coś tam było na górze?
Tam się będzie dało wejść zaraz, patrz. O fuck.
A może się uleczyć?
Kurwa, wyskoczyło w chuj. O! My tu nie byliśmy przypadkiem? To myślałem, że wracamy.
Nie.
Pal się, suko, tempa. Badass. Ginku.
Dobra, rzucam wam healthy. Zbierajcie te takie czerwone punkty, co będą latać. To wam healtha da.
Ale mi dało helpa.
Mnie leczy.
No ale ja nie żyję. Możecie mnie wstać, bo zaraz padnę.
Zostaw mnie, ty tępy adult skagu. Ty kurwa jebana.
Dzięki. Kurwa, padnę.
Co to jest? Jakiś szok skag. Amunicji nie mam, jebaństwo.
Turet.
Amo nie mam, jebaństwo.
Kurwa mać! Wiedziałem.
Idziemy, biegnę do ciebie. O chuj.
Zostaw mi go.
No.
Kurde, jak giniesz, to turet ten znika. Przejebane.
No.
Szok. O kur...
Out of ammo. Kurwa.
Też.
Jest amunicja dla mnie.
Śpi.
Sulvay level 3 stack.
Plecy, plecy, plecy masz. Retho, Retho.
No patrzę.
Gdzie ten kurwa cwel mały spider? Dobra. Hop, zbieramy to. Dobra, idziemy. 45 na 50, jeszcze jeden. O, tutaj o, jest.
Tu jest.
To żeśmy wrócili chyba. O nie, fuck. Naboi nie mam.
Ty to zbiorę, ja to będę wyrzucał.
Co? Satisfaction, co? Co ty, Retho?
Co?
Level w Ganie na przykład wbił albo w czymś, nie wiem.
Co to?
Chuj, jak na kurwie.
Badass Rider, fuck, bo to jest badass. Się z tego nadupiać.
SMG spadło dla mnie. Nice. O kurwa.
Jebany psycho, kur... Apteczkę macie tu, ja jestem okej. Padaj, świniaku jebany. Ostatnie ammo. Uważaj. No mnie tu SMG masz.
O, ty szmato.
Retho. Widziałeś się?
No czekaj, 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 czekaj. O kurwa, padnę. O.
Chwila, to masz.
Gdzie masz to SMG?
O fuck, zajebałem się przez przypadek.
Macie tureta.
Ammo, potrzebuję jebania.
Ty suko mała.
Jeb go na hita. Zajebałem.
Za nami jest plecy, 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 plecy.
O fuck, dobra, idę.
Dabij go.
No nie zabiłem, kto go zabił.
Ja go za mocno biję już. Ja 1200 biję w heady, kurwa mać. Chcę trochę go zjechać, żeby wam było łatwiej, go zapierdalam na hita, zajebiście. Okej, każdy z was ma granat albo coś?
Mam dwa.
To znaczy granat, ten dodatek do granatów, bo ja mam parę, więc mogę wam...
Mam 3.
Jaki dodatek do granatu?
Grenade mode, mam tutaj 35 ataku, 35...
Ja mam 42.
Tutaj, że się do przykleja do czegoś.
Ja mam tylko 11. Ja mam tylko 11.
No to chcesz, że się rozwala, czy żeby się na przykład przyklejał do czegoś, żeby się odbijał? Masz to, to najlepsze. Żeby się rozpierdalał mocno.
Aha, fajnie. On już zabrał, czy to spadło? No, spadło.
Spadła? O, to sorry. Dobra, czekaj, Retho na niego.
Chyba cię. Spadłem.
Dobra, otwórzcie.
Co za kurwa nuby.
<laughs>
<laughs> No to nara.
Można było się gdzieś leczyć chętnie.
Dwie skrzynki z bronią. Ale to będzie hardcore teraz.
Może 7.
To otwieraj je.
No nie mogę, bo tam patrzy na mnie taki cwelo.
Ja bym wrócił chętnie, bo nie mam ani amunicji, ani miejsca.
No to już nie wrócisz. Bo to już jest końcówka, to już jest ostatni room.
No to nie będzie miejsca na itemy.
To ja wezmę.
I amunicji na bossy.
Ja mam w chuj. A mnie wyjebało, nie, że spadłem z nim. Kurwa.
Są spadły itemy z niego, zobacz, co tam zrobiło.
Nic nie spadło z niego. O.
30 amunicji.
Amo.
Kto mi wystarczy na jednego, przynajmniej potworka. Padam, padam, padam. Ulti użyłem, fajnie. Ja spierdalam jak coś.